Relacja z Biebrzańskiego Parku Narodowego. Jesteśmy na drodze między Sztabinem a Lipskiem. Pięknie położony nowy asfalt. Ale nie będzie tylko asfaltu na naszej drodze. Będą pola, lasy. No ale jakość asfaltu i położenie w ogóle tego dywanika asfaltowego to jest mistrzostwo świata. Idealny, równo przycięty. Super. Na rolki to w ogóle malina. A na rowery to tak sobie. Nie trzęsie słabo. Po prawej mamy Biebrzę tam daleko i zaraz będziemy na nią, na most nad Biebrzy wjeżdżać. I jedziemy w stronę Lipska, w stronę e, kładki przez Biebrzę, ruchomej kładki, taka jak w Waniewie. Do Jagłowa, tam jest Jagłowa, jest ścieżka i kładka ruchoma, którą też będziemy przeciągać przez Biebrzę. Biebrza.
Następnie trzymaj się prawej strony. Następnie zawróć.
Bardziej
Trasa wyprawy jest dwieście pięćdziesiąt metrów za tobą.
Jak bagna, to bagna. Droga się skończyła i po błocie. Mam nadzieję, że tu przejdziemy.
Ja się miejscami zapadam.
No to idź po trawie.
Kurwa, ja nie wiem, czy nie wrócić w ogóle.
Tu idziemy, tu.
I do tej szosy.
Tu wrócimy.
Trasa wyprawy jest sto dziesięć metrów przed tobą.
Na tory i wracamy do... Bo tutaj to taki, taki łuk robimy wielki. Ale fajnie. Kładka turystyczna. Daj.
Dobry.
Jechać w dół, jest droga do Biedronki tej naszej.
No, ale taka, taki rynek tam jest. Zjedliśmy w Lipsku. Po piwku dobrym wypiliśmy. Pyszna zupa szczawiowa, pyszny schabowy. Ładny ten Lipsk. I stare domy, i nowe domy. Ten ładny, nowy. Tu stary, zrobiony na nowy. No. Możemy się zatrzymać na chwilę. Dobra. Cisza, czy nic nie jedzie? Gites. Bum. Las Trzy Rzeczki. Ładny las.
Komarów dużo.
Komarów trochę jest, ale jakoś ługą się wysmarowaliśmy. I ruch ciężarówek na szosie. Czekamy. I ty dawaj, tam ci muszę zwolnić. No. Po prostu.